Witajcie kochani w najnowszym odcinku na moim kanale. Już wracam do nagrywania dla Was, bo troszkę się ostatnio obijałam, co prawda potrzebowałam troszeczkę takiej przerwy, ale już jestem. Dzisiaj mam dwa konie pod opieką przez 10 dni, bo Helenka wyjechała i teraz ja się opiekuję Januszkiem, tak jak ona się opiekowała moim sonecikiem, póki mnie nie było. Więc mam dzisiaj dwa konie do polążowania. Muszę zrobić wiaderka jednemu drugiemu, muszę zrobić meszyk jednemu i drugiemu i jeszcze muszę zrobić Januszkowi sianko, muszę je namoczyć i później wysypać z powrotem do boksu. Także trochę roboty dzisiaj mam. Pokażę Wam, jak ogarnęłam moje pasze. Teraz jest bardzo ładnie, pięknie w naszej kanciapie. Posprzątaliśmy całą kanciapę. Co prawda z tego nie nagraliśmy odcinka, ale on by był maksymalnie obrzydliwy, bo tam było tyle syfu i zdechłych much, że nie chcielibyście chyba tego widzieć. Także zrobię Wam oprowadzonkę po naszej tej nowej, odnowionej troszeczkę kanciapie, posprzątanej. I idę właśnie do kotlecika i Januszka, pościągam je i po kolei będę się nimi zajmować. Dobra, przyszłam już do stajni, do naszej kanciapy. Tam nawet nie pokazuję, bo tam nic nie ogarnialiśmy, ale tutaj, gdzie są pasze, zostało troszkę posprzątane i pogarniane. A więc umyłyśmy okna z dwóch stron, parapety są czyste, pozamiataliśmy, tutaj posprzątaliśmy śmieci, umyliśmy nawet boiler, okazuje się, że on jest niebieski, a nie czarny, bo był cały czarny. A tutaj mamy moje pasze. A teraz nie są teraz przy pace, tylko właśnie w siodlarni. Tu mam sieczkę, paszę, meszyk i suplementy. I tutaj też reszta suplementów, moje wiaderko. I to są Helenki rzeczy, z których będę dzisiaj robiła Januszkowi jedzonko. Żeby się nikt nie pomylił, Helenka zrobiła taką rozpiskę, na której jest napisane, kto kiedy co robi przy koniu, jakie ma dostać jedzenie, ile czego, jak robić mesz nawet dokładnie i jak lonżować, jak robić siatkę. Więc do wiaderka ma dostać miarkę musli, miarkę sieczki, pół miarki biotyny i od 1 do 3 miarki elektrolitów, zależy od gorąca. Więc biorę sobie Helenki paszę i będę wsypywać do 4 wiaderek. Co prawda Helena zazwyczaj robi 2, ale na szczęście miała 2 jeszcze zapasowe, więc ja robię 4 po prostu, bo mi się nie chce codziennie tego robić, tylko zrobię po prostu co drugi dzień. I wsypuję kolejną miarkę musli i teraz odpakowuję nową sieczkę, bo się poprzednia już skończyła i sypię miarkę sieczki. Sieczkę już wsypałam, elektrolity miareczkę wsypałam, bo nie jest za gorąco. Teraz sypuję pół miarki biotyny do każdego wiaderka.
Wszystko teraz wymieszam i odkładam pod boks. Przeniosłam już też wiaderka Sonecika, tylko 5 sztuk mam do zrobienia, więc biorę i robię mu wszystkie po kolei kolację, śniadanie i obiad. Miareczka i na pół rozdzielam musli, no takiej paszy w sumie mieszanej dla koni przechodzących okres kontuzji, convalescence one są chyba się nazywają. I one mają jakieś tam też dodatki, jakieś witaminy, coś tam wspomagają właśnie gojenie i ogólnie cały powrót do pracy, do zdrowia. Mają za zadanie to jakby przyspieszyć, pomóc, nie wiem. Polecili mi, także daję, używam Sonecikowi, on nie narzeka. A przynajmniej to jest lepsze niż dawać mu owies, bo w sumie owies to tylko daje energię, której nie potrzebujemy w ogóle. Wsypałam już też sieczkę i nasypałam też meszyk Sonetowi i Januszkowi. Teraz tylko dodam suple do Soneta jedzenia. Wszystko pozanoszę i pozalewam meszyki. A więc do kolacji wsypałam witaminki, do śniadania wsypałam uspokajacze i elektrolity i do obiadu MSM z witaminą C i boswellią. Także to wszystko zaniosę i zaraz przyjdę po mesz. A więc zalewam najpierw meszyk ciepłą, bardzo ciepłą w sumie wodą, ale nie wrzątkiem. I później jak to się wszystko nabuchnie i się zaparzy, to dodaję dopiero zimną wodę, żeby wszystko tak rozbawić, żeby konik mógł sobie na spokojnie to zjeść i się nie poparzył w język. Mesze zalane, póki co niech się robią, zaparzają, nabuchają, a ja idę zrobić Januszkowi siatkę. A więc biorę ją z mojej paki, największą jaką mam. Idę do boksu, pakuję sianko do paki, <laughs> do siatki i później idę ją zlać, a potem jak odsiąknie, to wysypuję z powrotem. Siatkę zapakowałam, zawiesiłam i zlewam teraz wodą, póki się nie namoczył dobrze. Tutaj sobie motylek siedzi w bagnie. No i będę musiała później chwilkę odczekać i dopiero później przesyłać wszystko Januszkowi do boksu. A więc chyba po prostu w tym czasie pójdę po Soneta na padok, ściągnę go, a może nawet zdążę polonżować i dopiero wtedy wezmę tą siatkę. Cześć kotleciczku! Idziemy do boksu, do domku już. Się chyba dziecko nudzi, tak zeżarło całe sianko w siatce. A wodę masz? Pokaż, czy masz wodę najpierw. Zobaczymy, czy masz wodę.
O, woda taka trochę brudna, trzeba wymienić będzie, nie? Idziemy do boksu. Syneczka sprowadziłam już do boksu. Zdążył się już napić i wysikać. Wziął już trochę sianka, więc idziemy na halę. No chodź na całe 5 minut, misio. Chodź. No 10, dobra, z występem. <laughs> W ogóle jak go sprowadzałam i chciałam przypiąć uwies, to przywalił mi w okulary i walnął okularami mi wokół oka, więc mam nadzieję, że nie będę miała siniaka. O chodź Boże. On mi nie chce wyjść z boksu i ja cię kręcę. Ty za jaja robisz, tak? Dzisiaj ze mnie. Chodź, idziemy. Chodź. Tak, dobry. Idziemy się polążujemy, a później Sonecik wróci już do boksu, będzie sobie w boksie stał i pójdę po Januszka i będę z nim działać, bo z nim będzie więcej roboty. Jego trzeba polążować na wypinaczach z czym? Z pasem. I jego się lonżuje dłużej niż 5 minut, więc trochę się pokręcę dzisiaj w kółko, ale to nic. Na szczęście dzisiaj jest dobra pogoda, bo jest ciepło, ale nie jest gorąco, tak że wiecie, że się nie da funkcjonować w ogóle, a tak było ostatnio. No i jak biorę wdech, to mam co wdychać, bo ostatnio to jedyne co wdychałam to po prostu duchotę <laughs> i kurz. A teraz trochę czasem przewieje wiaterek i jest o wiele przyjemniej niż było. Sonecik już jest na hali, sobie stępuje, macha łebkiem, jak zawsze nic się nie zmienia. A i za chwilę będziemy kusować w lewo całe 2,5 minuty. I już sobie kusujemy. Sonecik jest jeszcze taki troszkę sztywniutki, bo dopiero pierwsze kroczki stawia. Pod koniec zazwyczaj tych 2,5 minut rozluźnia się, nawet główkę do dołu ciągnie, szyjkę rozciąga, więc o, kłaczek, ślina kłaczek. Wykaszlasz się, czy nie? Nie? Okej, to nie. No i sobie tak pokusujemy trochę w lewo, później trochę w prawo. I później zmieniamy, znaczy nie zmieniamy, później postępujemy troszeczkę i idziemy do boksu. Może troszeczkę go jeszcze zleję wodą, ochłodzę i będzie już sobie spędzał czas w boksie. No i już biegamy w prawą stronę, już Sonecik się troszeczkę rozbiegał, rozchodził i nie jest już taki sztywny. Nawet przed chwilą ciągnął główkę w dół, ale to mu się zdarza raz na jakiś czas. No i na szczęście jest na kantarze grzeczniutki, ale to dlatego, że na hali, na dwór to na pewno na kantarze bym go nie wzięła. O, i główka w dół, super!
No i tak sobie pobiegamy jeszcze chwilkę, chyba minutę i pół i będziemy stępować. My już jesteśmy po lonży, szybko chłodzimy nóżki. Nie będę go chyba całego dzisiaj chłodzić, tylko nóżki mu zmoczę i idziemy do boksu. Sonecika zostawiłam w boksie. Jedę teraz po Januszka. Wsypałam mu też już sianko do boksu. Na szczęście dzisiaj ładnie wychodziło z siatki i musiałam ją tylko taka przewrócić i wszystko wyleciało, bo ostatnio musiałam wygrzebywać rękoma to. No i co? I będziemy czyścić Januszka, zakładać na niego cały sprzęcik i idziemy się lonżować. Myślę, że pójdziemy na halę. Tam jest chłodno, cień, bardzo fajnie, miło i przyjemnie. No i już potem zostawię obydwa dziady w boksach. Będzie akurat tak 14. I dostaną myszyki. Sonet też potem dostanie obiad. Także plan genialny. Janusz oczywiście jest daleko, o tam. Także idę po niego i mam nadzieję, że żaden inny koń nie przyjdzie i nie będzie mi przeszkadzał. Tutaj chyba Argos albo nie wiem co, ale gryzie się po nodze. Mega dziwnie to wygląda. Ale konie ogólnie są dziwne, więc już nie powinno mnie chyba nic zadziwiać. Albo to nie był Argos? Nie, to nie był Argos, to był coś innego. A tam są źrebaczki. I jakiś konik sobie chyba właśnie Argos przytula się ze źrebaczkami. To fajnie. Jakby sobie tutaj chodził, to też by się bawił ze źrebakami. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać, bo strasznie wieje. Dobra, słuchajcie, przyniosłam już tutaj pas do lonżowania, ogłowie i gumy. Biorę Januszka na kantarze, na korytarz i będę go czyścić. A jeszcze muszę przynieść tylko, chowaj głowę, Janusz. Przynieść jeszcze tylko szczotki i sobie go weźmiemy na lonżę. I też już dolałam zimnej wody do Soneta meszu, więc dam mu go zjeść, póki będę lonżowała Januszka. A później Januszek też dostanie meszyk. Meszyk jest, szczotki są. Ogarnęłam już i ubrałam Januszka. Ma ogłowie, gumy mu tak tylko zawiesiłam, przeplotłam na chwilę i niech sobie tak leżą, wiszą. Pas jest, ochraniaczki, kaloszki, wszystko jest. Na przykład gdyby oglądała to Helena, to pozdrawiam Ciebie. I Januszek Ciebie też pozdrawiam. No i idziemy teraz na halę. Będziemy się kręcić w kółko. Mega zabawa. Polecam. I no. Więc za godzinkę Będę miała chwilę na odpoczynek, bo wtedy pewnie skończę z Januszem. Januszek się już stępuje, zdjęłam mu, rzuciłam tutaj na razie gumy i potem mu założę, tylko najpierw go chyba galopnę, jeszcze zapytam Heleny, jak dokładnie, jakie są zalecenia. No i na razie nie wzięłam bata, zobaczymy, czy będzie działało bez bata, czy trzeba bata. To najwyżej po niego pójdę, bo tam są jakieś do pożyczenia. No i co? I mam nadzieję, że Janusz będzie grzeczny. Trochę go przeczyściłam, jak możecie zobaczyć. Troszeczkę jeszcze widać, że nie do końca go doczyściłam, ale ważne, że nie ma żadnych zaklejek pod popręgiem i pod pasem i na nóżkach. Także stępujemy się i będziemy biegać. Właśnie skończyliśmy się rozstępowywać i galopujemy najpierw w lewo bez gum, później galopniemy w prawo bez gum i zakładamy gumy i kłusujemy. I już sobie Januszek biega na gumach i tak sobie troszeczkę pobiega, a później pogalopuje i będziemy znowu stępować. Skończyliśmy się kręcić w kółko z Januszkiem i idziemy do stajni wcinać meszyk. Ładowałam, przetargałam i powiesiłam już siatkę na siano. Usunę to na padoku, tą starą zabieram. Tu w ogóle jest syf i już nawet tego się nie da posprzątać, tylko trzeba by było przestawić padok. I tak się zastanawiam, czy nie przesunę go po prostu trochę z powrotem tam do przodu, ale boję się, <laughs> że jak tak będę przekładać co chwilę ten padok, to na tym padoku całym to już w ogóle nigdy nie odrośnie trawa, bo tam poprzednio co stał Sonet i tam gdzie stał Aaron, to już jest po prostu beton i no, trzeba czekać na jesień, żeby się to wszystko tak, wiecie, mocno zalało wodą, zrobiło się błoto i może wtedy trochę rozmięknie to podłoże i znowu wrośnie na następny rok trawa. Także jeszcze muszę przemyśleć to, gdzie i jak przestawić ten padok. Kotlecik się przyszedł z wami pożegnać, bo idzie już w dobranockę zaraz, bo jest po kolacji. I ja też się z wami żegnam, więc zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz napiszcie, zaobserwujcie oczywiście kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!